Niektórzy mają wakacje, a niektórzy dostają niezłą szkołę. Kilkudziesięciu tancerzy uczy się w Koszęcinie tańców ludowych i narodowych. Zajęcia prowadzą instruktorzy zespołu Śląsk. Panowie muszą wykazać się nie lada kondycją, bo na każdego przypadają aż 3 partnerki.
Na twarz nie padali, ale niewiele brakowało. Tak niektórzy tancerze kończyli zajęcia. Wcześniej każdy z nich ćwiczył takie figury z trzema partnerkami.
To jest ten problem, że kobiety, ja tutaj tańczę, prawda, trzy zmiany, jedna kobieta zatańczy raz, poczeka dwie zmiany, ma odpoczynek, a my musimy hulać non-stop.
60 tancerzy hula codziennie po 8 godzin. Uczą się trojaka, oberka, krakowiaka i poloneza. Piotr Job z Przemyśla, choć czasem pada ze zmęczenia, zapewnia, że przetrwa ten dziesięciodniowy taneczny maraton.
No, jakoś to będzie. Przynieś mi wody!
Marlene Moretti z Francji tańczy w polonijnym zespole Wieliczka. Partnerów jej nie brakuje, w zespole tańczy wielu Francuzów.
Uczymy się, więcej wiemy o tańcu polskim, nawet język można się nauczyć i potem we Francji pokazać.
Tak, tak zwane kołomajki tańczą najmłodsi. Gimnastyczki z Olkusza braku kolegów nie zauważają. Konsekwentnie realizują swój żeński program zajęć.
Czasem jesteśmy zmęczeni, ale trzeba czegoś się nauczyć.
Mamy bardzo dużo chętnych, bardzo dużo kandydatów. Wybieramy uczestników tej szkoły spośród wielu dziesiątek zgłoszeń.
Po powrocie podszkolą kolegów ze swoich zespołów, a kto wie, może któryś z nich zatańczy kiedyś z artystami Śląska.
I to wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa.